Siemanko, witamy was w kolejnym materiale od P&P Games. Z tej strony Najduk jest ze mną jak zwykle.
Starszy XD, witam was bardzo serdecznie.
No i co, witamy was z słonecznego, chciałem powiedzieć, chociaż tu nawet nie ma słońca. XD. Tartaku, albo nie wiem jak to się nazywało, już znowu zapomniałem.
Stolarnia.
Stolarnia. Tartak. Chociaż dobra, nie, może być i tartak, jak tam chcecie. No i co, lecimy, musimy przemycić klucz do celi, tak jak jest napisane. Przemyć klucz do celi. No i co? Ej, coś mi się myszka... O, dobra, odcięła się. No ja tędy nie przejdę,
Bo już masz klucz, a tu jest wykrywacz metali.
bo to mnie wykryje. Dobra, idź zobacz, co tam jest dalej, bo ja tu na razie poczekam chyba. Nie,
To co? Ja ci tutaj... To tutaj jest ta kratka, co wcześniej znaleźliśmy to.
That a vent behind the bin?
no.
We could use this hatch.
No ale to nie słychać tego, tamten strażnik tego nie słyszy, no chociaż no ile on stoi, chociaż... Nie no dobra, no może jest daleko trochę, no. Ale teraz mogę przejść, ale on tak, ten strażnik niby obserwuje, ale tak...
Czyli można już przejść chyba raczej. No. Może wiesz co, bo może mało mu płacą po prostu.
Może już ma dość. I co jest, jak gdzieś weszłem jeszcze?
Gdzie ty weszłeś?
Łóżko czy co?
Uszkodź.
A, można było...
Gdzie?
Zasilanie można było odpiąć chyba, wiesz?
There we go. That should shut off the metal detector.
W ten sposób.
A, ja nie wiem... Ej, nie wiem, czy teraz czasem, bo coś czuję, że tego przekazywania może być więcej, tak mi się wydaje.
No tak, no bo ma tą kratką teraz, no dobra, no spróbuję przejść przez ten wykrywacz. Czy mnie wykryje? Nie. No to w takim razie jest kilka dróg, żeby sobie z tym poradzić. W takim razie.
No dobra, no to próbuj, znaczy tutaj
A czemu jest taka kropka tu? Taka świetla kropka, mogę zamknąć?
właśnie nie wiem. Nie no, zbagowane są chyba te drzwi. O, tu dziedziniec. Piękny dziedziniec.
Czemu on idzie w drzwi? No, co on robi?
Zbagowałeś się?
Znaczy ja chyba mogę odpuścić, nie? Ale no. <laughs> Okej.
Dobre pytanie.
Dobra, to co? Idziemy pewnie tutaj, tam brama zamknięta. O, tutaj jest jakiś strażnik.
A ja się cofam, Jezu. Troszeczkę mi się zakręciło.
Leo, get to the other side and grab it.
The wrench ain't getting through that.
Aha, czyli my odcięliśmy to zasilanie, dobra, czyli to jest tylko do tamtego.
A, dobra.
Tutaj przeszukuję.
You know the drill.
A co to pod G?
Pod G możesz coś powiedzieć chyba, nie wiem.
Leo, get to the other side and grab it.
Mogę sam powtórzyć, co było.
Nie, w ogóle nie było słychać tego.
No to ja idę się przeszukać.
Poczekam chwilę.
All right.
Dobra, dalej idziemy.
Hey, guard.
Hey, Garden.
Wow.
A, czekaj, jesteśmy w tym samym miejscu, co na początku byłeś.
They actually fixed something around here.
Co ja tutaj na dole chyba byłem.
No,
W tym samym miejscu.
tam się podpisywałeś, czy tam rejestrowałeś do więzienia, nie wiem co to. Coś takiego. Okej. Czekaj, ja może ich tu zagadam, czy coś. No, halo.
Możesz. Mogę ja?
Czemu nie?
Mogę tylko ja zagadać. Widzisz, że... Nie, ty też?
Nie, ja też mogę.
Whoa, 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 hey. Is there a problem here?
No.
Oh, really?
Ej, weź klucz.
Then what's that look on your face?
Uuu. Ej, to było smooth. Czemu mam taką twarz? Taką mam po prostu, no co, masz problem?
This is my face. You jealous?
Are you trying to be funny?
Pękaliwy, nie przepadam za żartami.
I'm not the funny type.
Are you hiding something?
No.
Hey, I think you are. Turn around.
Stop busting my balls, man.
Come on, turn around. Move on then. Go.
No ciekawe. Ciekawa aktywność.
Czekaj, a po co nam był ten klucz?
Tam, żeby tam chyba oni, bo oni tam weszli, tak wiesz, plecami odwróceni do siebie, tak do góry. I tam był do odkręcenia jakiejś kratki.
A, dobra.
Był potrzebny klucz.
Dobra, już rozumiem.
Bo oczywiście tam jak weszli do samą górę i zeszli, to się skapnęli, że klucz jest nagle potrzebny. No ale w sumie skąd mogli wiedzieć też, no.
Let's go. Inside.
Skąd mogli wiedzieć, chłopaki?
Shake down! Up against the bars, inmate.
No kurna, to jest ten dyrektor więzienia cały.
Did you hear me? I said up against the bars.
No to fajnie. To fajnie. Czekaj, mam tu E. Masz mi podać, podaj klucz. Bo on cię będzie przeszukiwał chyba. O, no i git. I co ja mogę zrobić? Schować go?
No,
Schowam do kibla. No i kurna git. Tutaj nie ma szans, że znajdzie.
All right, arms up. Back up against the bars. Sir, it's clean.
Znaczy, i obojętnie gdzie byś schował, to i tak byłoby dobrze.
No właśnie, ale myślę, że za kiblem i tak najlepiej, bo tak najdalej i no raczej kibla ty ci odsuwać nie będą, no.
Byś tak nic nie przeszukał.
Po co mieli kibel odsuwać?
Ale w ogóle jak... No, dobra, za chwilę coś powiem.
No to chyba żonka.
God, I missed you.
Mi się wydaje.
Raczej.
Raczej tak. Po takim przywitaniu to wątpię, że jakaś siostra.
Kochanka. <laughs> Siostra.
No siostrę to bardziej w policzek, no.
Stepująca.
I got a plan to get out of here.
Stepująca.
Good. What can I do?
Don't worry. I got someone helping me in here.
Who's that?
His name is Vincent. Seems legit.
Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey.
But this guy wants to take him down as much as I do.
What? Why?
I don't know yet, but I'll find out.
Okay.
So, how's Alex?
Well, it's been 6 months. He misses his father.
Shit. I miss him, Linda. Has he found out?
No, listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle.
Good, good. Any trouble from Harvey?
Don't worry about that. He won't find us.
And you're sure?
Yeah, I got us a new place. We should be safe for now.
That son of a bitch.
Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused.
Hey, why are you still waiting? Nobody's coming for you.
Maybe she just missed her bus. I'll wait some more.
No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to your cell?
I'd like to make a phone call, sir.
Let's go.
No kurczę, ona chyba w ciąży.
Mhm.
Yeah?
Carol, why aren't you here?
Because I'm at home expecting our baby.
Please, we've talked about this.
No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison.
I'm gonna be out soon.
Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you?
No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother.
I know you miss him, but you can't bring him back. You're just going to get yourself killed.
Please, you know I have to do this.
I can't believe you, Vincent.
Hello? Hello?
Biedny Vincent.
I kolejna zmarszczka na jego czole. No cóż no. Jabłuszko, kasza, banan tam chyba. Kurde, ale naprawdę porządne to jedzenie tam jest.
Jeszcze nawet ci ten... Leo tego przytaknął.
Do you hear about the weather?
Tak jakbym nie słyszał.
There's a storm coming.
I did.
It's our window. We'll leave tonight.
I'm ready.
No, chłopaki tutaj dobrze kombinują. Burza plus ucieczka to jest dobry pomysł.
Mniejszy render distance.
Na przykład.
You got the wrench?
Yeah.
Just don't drop it, okay?
Are you kidding me? You think I'll do this climb again?
Let's hope we don't have to.
A może upuszczę?
There's nothing to hope for. It ain't happening.
A spodobało mi się.
Mogę sobie wybrać stronę, którą chcę odkręcić. No to tam najpierw. Podaj. Mam nadzieję, że to podanie się dobrze skończyło. Ale grzmoty. No ja bym na ich miejscu wziął ten klucz ze sobą, czy oni to zrobią? No oczywiście, że nie. A potem takie...
A już nie, już się nie przyda.
I can't believe I'm out of this shithole soon.
A potem takie... A, jednak potrzebujemy tego klucza jeszcze.
It's not over until the fat lady sings.
A można tu...
Oh, she's gonna sing. Trust me.
Wiesz co mnie kusi zobaczyć, czy
A można...
I sure hope so.
można tu spaść?
No ja chyba nie chcę próbować.
Nie, zablokowana jest. Jest niewidzialna ściana.
Faktycznie. Zawór? Czy mogę odkręcić kolejny zawór? Nie, nie mogę, szkoda.
Mogę to przeskoczyć? Tak jest, parkier. Parkour.
Nie wiem, po co to wziąłem, ale pewnie się przyda.
Wydaje mi się, że do tej kratki to tutaj jest taka na żółto.
Czyli no, to było mądre posunięcie. Kratka na bok.
Tutaj. Nie, tu się nie da przejść. Tutaj. Tak samo.
Tu mam coś, żeby wziąć. O, tu można przejść.
Betty okay? She's fine.
Pierwsi strażnicy jacyś. Chyba. Kurna, nie w tą stronę. Lekko mi się przyciski popierdykały. Jakby to powiedzieć. Ej no, Leo. No przecież idę.
W.
A W, a ja S, a ja naciskam czy S, naciskam AD. No bo tak bokiem myślałem, a to W, kurna. Myślałem, że bokiem.
Co, oni sobie tutaj grają w karty? Tak, albo jakieś, nie wiem. A tu można przejść, a ja się chowam, kurde.
To się chowasz. Czy on mnie nie zobaczy tu? No tu na lewo chyba trzeba. On kątem oka powinien mnie zobaczyć. Już, on się tu centralnie patrzy, teraz się nie patrzy. No to jest dobry moment, żeby przejść. Wow, wow, wow. Prawie mnie zobaczył. Bo akurat się spojrzał, jak przechodziłem. No ja to mam szczęście. To co?
We dwóch przechodziliście.
Ej, jeśli trzeba wyważyć te drzwi...
Hey, Leo, get over here. Oh, shit.
Przecież oni to usłyszą, no nie ma szans.
Damn, we gotta bust this door open. Okay, on three.
Będzie alarm.
1, 2. Wait, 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 wait.
Vincent myśli.
Let's time it with the thunder. Okay.
Ale wymyślił, czyli jak będzie grzmot chyba, ta?
Okay, sure.
Dobrze chyba rozumiem.
Tak.
Jeb.
Just a couple of more like that.
Ale cały czas się tam patrzy ten jeden.
Hey,
O! Nie, dobrze było. Wydawało.
Muszę będzie jeszcze raz. Ty mądre, kurde, co wymyślił. Mądre, mądre.
No ale Vincent, no. Leo to by tu nieraz wpadł chyba, jakby nie Vincent.
Hey, Vincent, yeah. See that tower? Yeah. That's where we're heading. All right. Hey, watch out. Shit.
Dobra, pierwszy ogłoszony strażnik. Stukaj! Nie wystukany.
Over there, through the warden's office.
Stukany.
Tutaj się patrzy z latarką. Latarką. No to chyba tutaj, tak jak kurna...
Come on, over here.
Nie wiem, który to było w pierwszym albo w drugim odcinku, już nie pamiętam, ale chyba w drugim.
Ej, co jest?
Dobra. No to <laughs> może ty wchodź.
Okej.
<laughs> Mój chyba nie jest zbyt bardzo sprawny.
No to grawitacja chyba zawiodła coś.
Chyba umiejętności zawiodły. Słuchaj, teraz podasz mi rękę, tak jest.
No co to było, kurna? Ej, ty może iść tam iść w lewo, a ja pójdę tamtego strażnika może ogłuszę, bo nigdy nie wiadomo.
Można iść? Ej, tu można iść na górę.
Może lepiej to zrobić.
Mam tu wybić szybę. A czym mam to wybić? Mam to wybijać?
No pewnie ręką, o kurna. Mnie zobaczył prawie. Dawaj, Leo, kurna, co ty się tak guzdrasz? Kurna! Ale miałem farta, no. Ej, on mnie zobaczy przecież.
Nie, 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 nie zobaczę cię. Chyba teraz cię zobaczę.
Kurde.
On the ground now!
No i przyłapany.
Stay there!
Wiesz co, jakbyś się nie ruszył, to byś chyba nie zobaczył, tylko że ty się podniosłeś.
Odkąd coś...
Wydaje mi się.
No nie no, właśnie mi się wydaje, żeby mnie zobaczył raczej.
Dobra, daj, ja chcę go ogłuszyć. Chodź tu.
Tego ogłusz.
O, może teraz ja pójdę z tego z latarką walnąć.
Over there. Through the warden's office.
No to idź, ja nie wiem, kurna. Ty nie jesteś chyba za bardzo sprawny atletycznie, a ja chyba nie wiem jak, kurna.
Umysłowo. <laughs>
Umysłowo może.
To a może znowu się nie złapię. No, skocz tu. No, teraz weszło.
Nie, to chyba jakiś bug, kurna, był taki graficzny. Mi się wydaje.
Dobra, to ja idę tutaj. A to poczekaj sobie z tą szybą.
A ty ją wybiłeś, czy nie?
Nie, nie, nie.
Ale ty masz o ty lepszy moment, masz u mnie to on ten. U mnie to on był tam na lewo na końcu był.
Wiem, widzę właśnie. Już? Tyle?
No tak, no.
Dobra, to idę. Wracam się.
Kurna, tam oświetlone wszystko. Grzmot. Dobra, wybijam. Już blisko jesteś. Gabinecik.
A my tu po jakiś klucz, czy po co my tu przyszliśmy?
Come on, man. Was that really necessary?
No, przyszliśmy tu po nic, my po prostu szukamy jakiejś drogi wyjścia z tego więzienia, po cichu po prostu. O, globus.
Let's see, the Pacific Ocean.
Ocean spokojny, no to...
Ah, that sounds nice.
No to lecę na Ocean Spokojny chyba.
Africa, huh? I heard that place is filled with lions and shit.
Jak nieskończoność mogę?
Let's see, the Pacific Ocean.
Ocean
Nie,
Ah, that sounds nice.
Spokojny znowu.
dwie kwestie. A ja jakie będę miał?
Asia. That's the one place I wouldn't want to visit, that's for sure.
Azja.
Czyli dobra.
No. Zakręć tym.
Africa, huh? I heard that place is filled with lions and
Dobra, już się powtarza.
Czy
Już nie chcę.
shit.
a ja? Zobaczmy. Tylko raz wezmę.
Ah, the Pacific Ocean.
Ocean Spokojnych, czyli chyba jest podobnie.
Dobra.
What I wouldn't give to be there right now.
Nie, do Afryki akurat mnie wywiało.
Czekaj, tu jest... Tam coś czuję, że będzie... Chociaż no nie wiem, jeszcze bym sprawdził ten pokój.
Tu jest coś do otwarcia, dobra, na razie bym to zostawił. Na razie.
Globus. Tu można skoczyć, ale to... Po co?
Tutaj, dobra, to tu wchodziliśmy przez to.
O, ptak jakiś. Papuga.
Papuga, dawaj.
Here you go, buddy.
Co, wypuścimy?
Have fun out there.
No. Chciałem powiedzieć leć Nemo, ale Nemo to chyba ryba.
Of course!
Freedom, wolny.
Freedom, wolność. Juhu. Ej, w ogóle dostałem osiągnięcie na...
O, tutaj było.
Dostałem... Olo cię przetepało. Dostałem osiągnięcie na...
Ej, tutaj, no, na Steamie i na tym, na EA-u.
Dostałem na Steamie i na EA, no.
A weź tutaj, bo ty masz pod ten, możesz coś tu z telefonem zrobić.
Pewnie zniszczyć go mogę. Nie. Nie, co on kurna zrobił? Dziwne. Dobra, nie ma co tu kurna się ten...
Czaić. Nie wiem, tu za firanką.
Dokładnie.
Shit. Careful.
Tu. Przez okno nie, nie tym razem.
Schodami.
See that Carson show last night?
Nah. Any good?
Great.
Who was on it?
Oh,
Who were the guests?
Weź tak kolonie raszuj, ty.
I can't remember.
No ja tu sprawdzam drogę, no.
I must be
Tam na dole się nie da.
You just drinking.
Ale tu jakiś blisko ich słyszę.
Tu w dół się jeszcze nie da?
Nie.
Oczywiście. Tu się mogę schować.
A tu mogę.
That's the tower. Watch out for the spotlight.
Tutaj do okna możemy ich ominąć nawet.
Czy tego, znaczy, no widziałem, że tam gdzieś skoczyłeś, ale jeszcze chciałem sobie zwiedzić.
O kurna, a gdzie to było?
A wiesz co, nie wiem, czy ich nie może, bo ich jest ilu dwójka, byśmy mogli ich w sumie ten chyba ogłuszyć.
Dziabnąć?
No.
No to dobra, no to ja...
Ja z lewej, ja z lewej. No dawaj. Szybko. Kurna, LP... O fuck.
Ej, ty złego wziąłeś.
Ale ja kliknąłem na tamtego, czemu mi się ten kliknął? No a nawet jeśli, to by ich ogłuszyli, bez przesady. Nie wiem, czemu taka scenka.
That's the tower. Watch out for the spotlight.
Aha, czyli...
A to co?
I tak jesteśmy tu.
Ja bym ich dziabnął.
Ale on będzie mnie widział tu przez okno, o nie. No to lekki fail.
Ja bym ich dziabnął.
Ale czemu mi się kliknęło na tego? No co to było? Czy ja szłem na lewego?
No to bierz lewego, ja prawego, Twixa.
Bo tu trzeba kliknąć LPM, a nie E.
Ty, ale patrz, fajki zostały w powietrzu.
No... Kurna, z tą <laughs> grawitacją...
Zostały w powietrzu.
Z tą grawitacją w tej grze coś jest nie tak lekko.
Może to jest na Księżycu?
Nie wiem, może. Dobre pytanie.
I co teraz, jak on tu przeczesuje? A teraz jak jest... Bo to jest po lewej, to musimy iść, musimy iść.
Idźmy, idźmy.
Się pewnie schować tutaj.
Ja tam biegnę dalej.
Przejdzie teraz... Nie można tego przeskoczyć? Ale kurde, jaja.
Czekam. I tu zobaczę, o. Kurna, ja tam zraszowałem, a ty tam siedzisz.
No bo myślałem, że to możesz przeskoczyć, że jeszcze przejdę sobie tutaj.
Shit.
Przeskoczę.
I need to get out of the searchlight.
Czekaj, ja zaraz wyłączę ten reflektor mu. Znaczy bardziej tego ogłuszę w sumie. No dawaj, co ty tak, Leo, idziesz wolno po tej drabinie? I stukaj.
A już też jestem.
Ale go odłożył delikatnie.
A ty kurde, zraszowałeś.
Ale wiesz co, bo tam potem już jest łatwiej, bo tam po prostu biegniesz i się już
Ty, a wyłączyłem.
We can use that wire.
chowasz tylko.
We just need something to slide down with.
I on cię już tak tam nie widzi jak na początku, bo im bliżej jest...
Myślałem, że będziesz mógł używać tego reflektora.
No wyłączyłem go. Nie wiem, czy dobrze, czy źle.
Wieszak. 300 IQ.
Wieszak, wieszak, ej wieszak i na tej lince można jechać wtedy. To ja pierwszy czy ty?
Znaczy ja najpierw muszę wieszak wziąć, najpierw ty. A coś to jest? Jakaś karta? Tutaj tak się rozgląda. Nie, nic znalazł.
Nic tam nie ma, po prostu sobie sprawdził stolik.
Dobra, niech starszy, kurna, pierwszy.
To dawaj pierwszy idź.
Damn, that's pretty high.
On jest starszy, Vincent.
No faktycznie, no i tak jestem, i tak Vincent jest starszy.
A czekaj, bo tutaj no... Dobra. Ja tu... Mam coś złe przeczucie. No właśnie. No tu się urwie. I co, pewnie stukaj.
Nie mam pojęcia, no.
Wspinam się. Ło cholera.
No to ja cały czas stukam E.
Stukaj, bo spadnę. No to alarm się włączył, już nie ma ucieczki na cicho niestety. No ui. Ui. Ale biegną śmieszne, ja pierdzielę. Ale ja bym się postrzelał coś tak szczerze. Czemu oni jakieś kurna... No dobra, no. W sumie tamci strażnicy mogli też nie mieć broni, mogli mieć same pałki tylko.
Go, go, go! The fuckers are shooting to kill! Don't stop! Trust me!
Kurna, jakieś te bronie to jakieś chyba z kosmosu mają, bo takimi plasterami strzelają, kurna.
I've got no intention of stopping.
Ło. Co to już? Cutscenka się włączyła. Ale tak jest, w końcu uciekliśmy. W końcu.
Hey, I've been meaning to ask you something.
What's that?
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing?
Yeah. What about it?
Did you really do that when you were a kid?
No.
What?
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Tell me you're joking.
No. I'm just glad it worked.
Oh my God. I can't fucking believe you talked me into it.
Me neither.
Here. Come on. There.
All right.
Shit.
Dobra.
The chopper?
Yeah. Seems like we really pissed them off. They're using everything they've got.
Biegniemy dalej.
We have to be careful. I'm not going back in.
Pokaż, gdzie jest Vincent. Tu jesteś, Vincent.
Prawy przycisk myszy.
Wspinaj się, wspinaj.
Tu się trzeba podsadzić chyba.
Come on. Wait, there are cops everywhere. Keep your head down. Yeah.
Krzaczki. O kurna, on świeci po tych krzakach.
I don't think they'll see us in the bushes.
That went better than expected.
Ale w sumie to... W sumie to mamy chwilę odpoczynku. Chwilę spokoju. Kurna, ja to myślę, że już tam z pół godzinki będzie na tym nagraniu, więc chyba starczy. My się będziemy powoli żegnać. Wyjdę chociaż z krzaków, żeby wam się pokazać. Wyjdź z krzaków, Vincent. Starszy wyjdź.
Wychodzę z krzaka.
Wychodzę z krzaka, a my się z wami żegnamy obok epoki kamienia chyba. Tu jest dużo kamieni, kurczę, pieczone.
Epoka kamienia łupanego.
Kamienia łupanego. A możecie też napisać, czy wam odpowiadają takie odcinki 20-30 minut. Możemy robić też dłuższe oczywiście, albo krótsze. No, jak oczywiście chcecie.
Jak będziecie chcieć właśnie.
No także dzięki i do kolejnego.
Dobra.
Trzymajcie się. Siema.
Cześć.